Nazywam się Robert Gwiazdowski. Wychowałem się na warszawskim Grochowie.
Przewalałem węgiel z wagonów zimą.
Zostałem profesorem prawa, adwokatem i przedsiębiorcą. Przez wiele lat doradzałem innym, jak radzić sobie w gąszczu absurdalnych przepisów tworzonych przez ciągle tych samych polityków działających w partiach, które zmieniały swe nazwy, ale nie oblicze.
Ostatni raz stałem przy urnie wyborczej w 2003 roku. Głosowałem za przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Powiedziałem wtedy, zdobyliśmy Samosierę, zdobędziemy i Brukselę. W tym roku 2003. Nie na taką Europę umawialiśmy się z Europą. Nie może być tak, że fanaberia prezydenta Francji powoduje, iż uchwalane są przepisy, na podstawie których polski kierowca może sobie kupić francuską ciężarówkę z łóżkiem do spania w szoferce, ale nie może w niej spać na francuskim parkingu. Jesteśmy za Unią Europejską, a nie Unią Eurokratyczną, choć skrót taki sam. Mniej biurokracji, niższe podatki, swobodny przepływ nie tylko kapitału, ale towarów, usług i ludzi. Wchodzicie w to? Chodźcie z nami. Chodźcie z nami. Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!